Witam serdecznie wszystkich, zarówno panie wędkarki, jak i panów wędkarzy w moim sklepie skromnym, którym prowadzimy z żoną od 13 lat, gdzie między innymi poza ogólnodostępnymi wędkarskimi rzeczami, akcesoriami mamy również dystrybucję na Polskę produktów firmy SBS. Pomysł się już dawno narodził, tylko wiadomo, zawsze człowiek tylko nad wodą myślał o tym, fajnie by było mieć sklep, fajnie by było mieć sklep. Człowiek już wędkuje już dobre 30 lat, także to tylko były zawsze marzenia, które nie były osiągalne. I tak żeśmy z żoną kiedyś usiedli i stwierdziliśmy, a czemu nie robić coś, co się lubi tak naprawdę? No, jak się lubi, no to może i dobrze się doprowadziło i przynosiło to jakąś satysfakcję, tak? Pierwsze moje takie potyczki wędkarskie rozpoczynały się na kolonii, to był chyba dokładnie 84 rok na Sanie. I tam były takie właśnie pierwsze kroki, a potem wiadomo, lokalne wody bez karty, jakieś tam sekcyjne, przyzakładowe wody, a kartę już mam od 89 roku i tak już się to jakoś potoczyło. Różnie się łowiło, jeździło się na sandacze, łowiło się szczupaki, płotki, karasie. Potem następnym razem żeśmy stwierdzili, że spróbujemy sobie wyczynowo połowić, więc zabraliśmy się za wędkarstwo wyczynowe. Tyczka, jeździliśmy po zawodach, były to zawody komercyjne, były to również okręgowe, była druga liga, dostaliśmy się do pierwszej, startowaliśmy w pierwszej lidze. Ale z czasem jednak czegoś brakowało, bo to zawody zazwyczaj są tak, że są treningi, a potem trwają tylko 3 godziny. 2 godziny przygotowania, 3 godziny zawody, wracamy do domu. A jednak szukaliśmy czegoś z żoną takiego, żeby można było pojechać na weekend, usiąść sobie w namiocie i posiedzieć, odpocząć, zrelaksować się, no bo przecież wędkarstwo ma służyć po to, żeby nie dosyć, że obcujemy z przyrodą, ale również my regenerujemy się po to, żeby przez cały tydzień pracy mieć siłę na to, co wykonujemy. No i tak właśnie kiedyś wpadliśmy nad wodę, widzieliśmy wędkarzy, namioty, popatrzyliśmy na nich, obserwowaliśmy. No z początku dla nas trochę było to dziwne, nie? Co to się dzieje, ale jakoś tak pojechaliśmy raz na zasiadkę, oczywiście bez namiotu, jakieś tam wędki się tam zaopatrzyło. A już potem się tak to potoczyło, że już teraz jadąc na ryby, to pakujemy się 2 dni <laughs> z tego sprzętu tyle, że czasem nie wiadomo co wziąć, nie? No ale już zajmuję się tylko wędkarstwem karpiowym i już żadna dziedzina nas nie interesuje. Jako dystrybutor marki SBS chciałem powiedzieć, że marka jest już znana wśród karpiarzy, którzy już od lat wędkują. Swoje korzenie ma w Anglii. Powstała już ponad 32 lata temu. Jest to firma, która specjalizuje się tylko i wyłącznie w produkcji spożywki karpiowej. Każdy dystrybutor czy producent, każdy będzie polecał swój produkt, ale ja uważam, że te produkty są naprawdę wysokiej jakości i nie są robione z jakichś zwykłych, tanich składników. Jeśli chodzi o kulki, smaki, te, które na przykład ja bardzo lubię, to na pewno z wiosny jest to Ace Loveworm.
To jest to squid z insekty robale. Taka śmierdząca kuleczka, śmierdzący taki zapach jest. Bardzo przyjemny. Jeśli chodzi na przykład o lato, no to już w zależności od preferencji stosuje się śliwkę, się stosuje truskawkę. Mam dwa takie ulubione smaki i moi koledzy również, to jest plum shellfish, czyli śliwka skorupiaki oraz C1. Jest to naprawdę super kulka. Weszła ona na rynek do sprzedaży tak naprawdę w 2013 roku, a używali ją, stosowali ją zwycięzcy World Carp Classic w 2012, kiedy Węgrzy wygrali. To był C1, jest to smak tofi orzech tygrysi. To bym polecił na lato. Ostatnio na przykład na Rybniku w zeszłym roku testowali nasi testerzy Łukasz Rozmus i Darek Rzeźniczek Plum Shellfish. No i dostali swoje ryby życia. Dostali swoje ryby życia, gdzie pełnołuski był 25 kg. Zdjęcia można było zobaczyć w internecie. Na pierwszej rybomanii w 2012 roku, kiedy żeśmy się wystawili, pan Zibi Hukałowicz przyszedł do nas na stoisko i zaczął wspominać, jak to lata temu numerem jeden, bo nic innego, mówię, numerem jeden na Rybniku to był tylko i wyłącznie Frankfurterka SBS. Jest to marka światowa, która jednak kojarzy się wielu wędkarzom z wysoką jakością produktów, ale również z ceną. Prosiliśmy właścicieli, żeby zrobili coś bardziej dostępnego, żeby każdy na swoją kieszeń mógł kupić i te produkty wypróbować. Na początku raczej sceptycznie był nastawiony na to, że jednak czemu wystarczy, że kupi się, ma dłużej i to tanio wychodzi. Ale jednak przekonali się, wprowadzili między innymi dipy, dip 80 ml, który można nabyć na sklepach za kwotę 17 zł. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. Są one w takich na bardzo popularnych smakach jak truskawka, jak squid, jak śliwka, jak czosnek, jak frankfurterka. Także te najbardziej, najbardziej popularne smaki praktycznie na każdych wodach można kupić w tych małych dipach. Można kupić pop-upy 40 gram opakowania, również w tych smakach najbardziej popularnych, takie właśnie jak squid, który właśnie przed chwilą wymieniłem. I cena takiego opakowania to jest 15 zł. Wydaje mi się, że to jest, jeśli chodzi o markę i o jakość tych produktów, naprawdę cena rewelacyjna. Można je nabywać w opakowaniach, w których znajdują się kulki 16, 18 albo 20 mm lub tylko 14 mm. Bostery 300 ml. Również tak jak w poprzednich smakach, jeśli chodzi o kulki i dipy, można sobie kupić takiego bosterka, który kosztuje na sklepie 17 zł. Także to jest naprawdę rewelacyjna cena i powiem szczerze, że te produkty się cieszą bardzo dużym powodzeniem, bo naprawdę nie kupi się taniej już żadnego bostera, przynajmniej takiej marki i w takiej jakości, jaka jest obecnie. Jednym z najpopularniejszych takich naszych produktów, których naprawdę sprzedajemy i cieszy się na jednych targach, na drugich, na trzecich targach, na których byliśmy, to są Fluminoboxy. Jest taki ładny pak, który kosztuje około 40 45 zł. W tym paku znajdują się dwie paczki pop-upów, squid i ananas. W tej paczce również są dwa flawory o zapachu squida i ananasa. Poza tym jeszcze jest zalewa półlitrowa Flumino Gruntbite oraz zanęta kilogramowa. A dlaczego mówię, że to jest popularny smak? Wielu wędkarzy, którzy już tą markę w jakiś sposób liznęli poprzez targi, poprzez informacje internetowe, dowiedzieli się, że dzięki tym produktom podczas międzynarodowych zawodów na Węgrzech firma ustanowiła rekord świata w łowieniu ryb na czas. I w 96 godzin złowili tonę 415 karpia. Także jest to wynik, który jeszcze do dzisiaj nie został pobity przez żadną z firm, żadnych przedstawicieli. Także polecam ten produkt, nawet dla początkujących wędkarzy, bo za niedużą kwotę można praktycznie mieć wszystko. Od flaworu, zalewę, zanętę i tylko co zostaje sukces na samym końcu poprzez złowienie jakiejś swojej ryby bądź rekordowo ilości ryb z jednej zasiadki. Jeśli chodzi o rybomanię, uważam, że jest to naprawdę trafiona impreza w Polsce, bo nigdy takiej jeszcze nie było. Kiedyś pamiętam na początku, jak otwieraliśmy sklep, jeździło się na targi poznańskie, były to Poznań, Warszawa, organizowało to Stowarzyszenie Importerów i Producentów Sprzętu Wędkarskiego, na których nigdy nie można było nic kupić. Można było zobaczyć wszystko, co jest dostępne na rynku, można było porozmawiać z przedstawicielami, można porozmawiać było nawet z producentami wielu zanęt, nie zanęt, w ogóle całych akcesorii wędek, ale jednak nie można było tego kupić. Potem jakoś to upadło. Wiadomo, prowadzi się sklep i nagle hucznie była rybomania. To na początku pojechało się jako widz. Fakt było, no wiadomo, jak początki są ciężkie, firmy zazwyczaj sceptycznie patrzą na jakiekolwiek nowości, raczej ostrożnie. No ale już potem na drugiej czy na trzeciej rybomanii, no muszę powiedzieć, że to już przechodziło samo siebie. Wystawiliśmy się w tym roku, byliśmy w zeszłym roku, no i naprawdę jeśli chodzi o rybomanię i organizację, w ogóle całe otoczenie, opiekę w ogóle jaka tam jest, to chyba nie ma kogokolwiek, który by mógł narzekać. Naprawdę, jeśli chodzi o to i mam nadzieję, bo będziemy w Katowicach, gdzie serdecznie zapraszamy na stoisko marki SBS celem zapoznania się z produktami, z nami, z naszymi testerami, wymienić sobie informacje co do sposobu i metod łowienia. Na pewno będziemy. Nie ma możliwości, żeby nas w Katowicach nie było. Także zapraszamy do Katowic, a na pewno zapraszamy również do Poznania. Po doświadczeniach dwuletnich, będąc na targach jako marka SBS, jak tylko w internecie usłyszałem informacje dotyczące targów katowickich, No muszę powiedzieć, że bardziej się uśmiechnąłem i stwierdziłem, że to jest naprawdę dobre posunięcie, ponieważ dużo wędkarzy z tej części Polski nie jeździ na targi do Poznania ze względu na czas, pracę zawodową i wiele innych różnych takich losowych spraw. A tutaj na miejscu będąc, pomimo to, że jesteśmy sklepem, chociaż nie jesteśmy sklepem praktycznie znanym aż tak, będzie jedyna okazja, żeby te produkty nasze, które dystrybuujemy, pokazać wszystkim tutaj południowo-wschodnim karpiarzom. Wszystkich wędkarzy, wszystkich karpiarzy, którzy chcą poznać nas, naszych testerów, nasze produkty, w ogóle asortyment, który jest w naszym sklepie dostępny, zapraszamy na stronę www.sumikzabrze.pl, choć nie ma tam tylu produktów, co jest na sklepie stacjonarnym, więc wszystkich, którzy chcą nas odwiedzić, zapraszamy do Zabrza, do centrum, ulica Lądzina 5, gdzie będzie można się z nami spotkać, nawet wypić kawkę, usiąść spokojnie, porozmawiać, wymienić tymi doświadczeniami, no i zapoznać się z ofertą, jaką mamy dla Was przygotowaną. Także do zobaczenia w sklepie Sumik, no i na pewno zobaczymy się w Poznaniu na targach oraz w Katowicach.